Zmierzą się w niezapomnianym widowisku. And well!
Światła? Ej, prądu nie ma. Siema. Wyjazd do Wrocławia, dziewiętnastego dwudziestego lipca. Zjazd ogólnopolski Młodych dla Wolności. Trochę już minęło czasu. Um, ale tak jakoś zwlekałem z tym materiałem. Dzisiaj zobaczycie vloga w sumie z tego wydarzenia, z tego, co tam się działo. E, zobaczycie trochę kulisów i tego, jak też polityka. Kształcenie się w wiedzę taką ekonomiczną, e, światopoglądową może być ciekawe i śmieszne. Więc jeśli ktoś jest ciekawy, to zachęcam do oglądnięcia materiału do końca. Ja już na dworcu głównym w Bielsku i czekam na resztę brygady. Mam nadzieję, że wtedy będę się bardziej uśmiechał. W pociągu jestem tam rozpakowany. Teraz sobie jeszcze próbuję wyjść. No, tam jesteśmy wszyscy my. I co? Do Wrocławia. Już jedziemy. Przed nami jeszcze dwie i pół godziny drogi, więc powolutku i do celu. Jedną z takich rzeczy, która była śmieszna, to było przebieranie garnituru w pociągu.
Akcja przebrać garniaczek w pociągu w łazience będzie ciężko, jakoś trzeba sobie poradzić, nie?
No gdyż ja stwierdziłem, że no jakby po co będę ubierał garnitur w domu, jechał do Bielska i w tym pociągu tam, nie wiem, dwie godziny jechaliśmy, coś takiego, teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Jechać w tym garniturze, wygnieść go i tak dalej, więc zapakowałem sobie do ładnego pokrowca i stwierdziłem, że po prostu przebiorę się w pociągu, a po, potem pokrowiec po prostu pozwijam i dam do torby. No i też tak zrobiłem, dlatego przebierałem się w toalecie w pociągu.
Ale kur... tu jest głośno. Dobra, Andrzej. Dworzec główny mamy, jesteśmy na miejscu.
Rano postanowiliśmy w tej grupce, w której byliśmy w pociągu, plus tam ktoś jeszcze, nie od nas, poszliśmy do galerii. Poszliśmy do galerii, bo chcieliśmy coś zjeść. Ale że to była godzina bodajże dziewiąta rano. Przychodzimy pod drzwi galerii zamknięte, nie? My czekaliśmy, aż otworzą galerię, żeby zejść do Maka.
Jesteśmy już w budynku N O T we Wrocławiu. E, tutaj będziemy prawdopodobnie parę godzin. E, wykłady, e, szkolenia, pytania, wiedza, która się zawsze przyda. Tu jest sporo, a będzie jeszcze więcej. E, sala jest dosyć też spora. E, za chwilę wam sobie pokażę.
To jest pewien sygnał, to jest pewien sygnał dla nas wszystkich, że zaczęło robić się poważnie.
Było tam kilku mówców, bodajże ze Słowacji, z Węgier, e, Francji.
We have some more. Uh, Union uh, before that was order and justice. Uh,
Nasz prezes okręgu został również odznaczony za swoje zasługi, więc cała sala mu e, gratulowała.
Ostatnie wyróżnienie. Zapytałem się właściwie, co udało się, co udało się zrobić, co słychać w okręgu. I w momencie, kiedy prezes powiedział mi właściwie, co tam się dzieje, a właściwie ilu ma członków, naprawdę wzbudziło to mój autentyczny podziw. Ostatnim wyróżnionym prezesem okręgu będzie Adrian Kapusta, prezes okręgu Wrocław.
Dzień dobry! W dzisiejszym dniu zapraszam Was na niesamowite spotkanie dwóch okręgów, dwóch upoś... Nie będę takich rzeczy mówił. Boksa! Filip, zapomniałem nazwiska!
Wójcik idzie.
Zmierzą się w niezapomnianym widowisku. Pojedynek siły mięśni i wytrzymałości. Dobra, nie gadajcie, siłujcie się. Round one! W sensie runda, runda pierwsza dla Polaków. Runda pierwsza.
Jaką zapowiedź?
Uwaga! Round one!
Gotowy?
Go!
Co tam?
Jego twarz pulsuje. Jego twarz pulsuje.
Dobra, dzięki.
Chłopaki od się dzieje.
Yy, tutaj taki pojedynek
Liryczny.
Coś, coś czuję, że jesteś silny.
Nie wiem, tam dziewięćdziesiąt.
Trzy, cztery. No.
Trudniej z nim niż ze mną?
No trochę tak. Nie obrażają cię.
Ale, ale wstyd, ale wstyd.
Czemu wstyd?
Pompujemy chłopaki.
Do maksa?
Do pozycji, do pozycji. Przygotujcie się, bo potem będą z obciążeniem. Ze mną.
Nie, ty na pewno na mnie nie siadasz.
A ja chcę na siłę. Dobra. Start! Dwa, trzy, cztery. Nie pojebałem się? Dobra. Niech lecą, niech troszkę niech liczy. Dobrze. Zrobię ujęcia takie lepsze. Chuj, że palce na jego widać. Widać pot na jego czole, na jego zakolach.
Czekaj, bo muszę zrównać
Tempo. No, dobra, on jest jedną w tyle, on jest jedną pompkę w tyle. Ej, zróbcie takie synchro, chłopaki. No dobra, dobra, te, on już pada, on już pada. Chłopaki z Lubina silni.
Ale oczywiście takie wyjazdy nie są też dla wszystkich, bo trzeba liczyć się z tym, że wszyscy tam mają mocne charaktery. Wszyscy chcieli wszystko powiedzieć. Tu my robiliśmy pompki. To był najlepszy moment w ogóle w tym filmie. Robimy te pompki, wracając. A tu przychodzi do nas gościu z mikrofonem, nie? To był oddział z Warszawy chyba. E, cześć, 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 bo my nagrywamy. Em, jest ten fragment, teraz mogę wam go puścić.
Lubin przewaga. Dobra, ej, jacyś ludzie przyszli i mi ukradli moich poddawaną. Odejdź. Ja tu, ja tu właśnie tworzyłem film, oni przyszli, <laughs> oni tu przyszli i ukradli content.
Już polecę teraz zakwaterowanie, e, spanie, a potem after, więc lecimy. O, a tu nie mamy łazienki? A jest łazienka! Dobra, Oskar, dawaj, jak oceniasz dzisiejszy dzień w ogóle?
Może być.
Dobra, weź, weź, nie, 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 nie. Tego na vlogu nie mówimy. Ale nie no, git było, nie? Trochę ciepło jedynie.
Nudno.
O, nie, ja bym tak nie powiedział, ale... Lecimy do pubu. Chyba tu. Po wspólnej integracji poszliśmy od razu spać z ambitnymi planami na kolejny dzień. Idąc na rynek, nie wiedzieliśmy, co nas czeka. Poszliśmy, no i się przekonaliśmy. Yy, było trzydzieści stopni.
Nasze ulubione stacje T V N, T V P.
Tak? Są one?
W ogóle taka ciekawostka, jak patrzycie na tamten budynek, nad gruzińską flagą, e, trzecie piętro, mamy okno, które zostało całkowicie domalowane, e, tylko z tego powodu, e, by nie psuło wizualnie tutaj lokalnej architektury. I tutaj jest dużo takich smaczków. Wrocław w ogóle jedno z ładniejszych miast. Dobra, my mamy o piętnastej trzydzieści e, pociąg. Plan jest taki, że około piętnastej będziemy już na dworcu. Też wam nagram w sumie, jaki ładny dworzec, trochę wygląda jak twierdza. Tutaj Kuba, który trzyma telefon, e, mi zwrócił na to uwagę, bo sam nie wiedziałem.
Mówiąc w tamtym momencie, że mamy godzinę do pociągu, nie wiedziałem, co jeszcze mówię i liczyłem, że przecież mamy tyle czasu, tyle czasu, więc na co się śpieszyć?
Popatrzcie, jaka w ogóle żabka. Zajebisty klimat. Widzicie, wszystko się da, wszystko się da, utrzymując lokalny styl, lokalną architekturę. A teraz już lecimy na peron. Jest dziesięć po, a wyjeżdżamy dwadzieścia dwa po piętnastej, więc na styk będziemy.
To było prawdziwe igranie z ogniem. Ci, którzy byli bardziej zdeterminowani, w tym ja, rozdzieliliśmy się i pobiegliśmy od razu już na pociąg.
Jest zamek. O tym zamku wam wcześniej mówiłem. Właśnie o tej konstrukcji. Co? No fajny, no, za zamek, forteca. Dawaj, bo jest zielone, zielone. Mamy cztery i pół minuty. Zdążyliśmy. Nie wiem jak reszta naszej młodzieżówki, ale jakoś sobie ogarną, nie? Najwyżej wsiądziemy do jakiegokolwiek, a potem się przesiądziemy, nie?
Zobaczymy, zobaczymy, czy tam ci zdążą w ogóle. Bo jest taka sytuacja, że oni są chyba tak z dwieście trzysta metrów za nami, a więc...
Nawet więcej bym powiedział, nie?
Czas pokaże, jak mawiał klasyk, czas pokaże.
Czas, czas pokaże. siedemnaście po, nie? No to mają takie trzy minuty, trzy minuty pewne.
Dokładnie.
Ja naprawdę byłem tak zdeterminowany, że nawet gdyby tamta grupa, tak mówię teraz już po kilku miesiącach, mam nadzieję, że się nie obrażam, nawet tamta grupa gdyby została, to ja bym miał to gdzieś. Ja bym po prostu pobiegł, wsiadł w pociąg i jechał, bo miałem bilet zarezerwowany, e, też miałem transport już potem do mnie do domu, więc e, ja mówiłem nie, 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 ja idę na pociąg, ja zdążę, ci co nie zdążą, nie zdążą. No ale zdążyliśmy. Wszyscy zdążyli na pociąg i udaliśmy się z powrotem do Bielska.
I to chyba na tyle. Możemy zakończyć. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się chociaż przyjemnie oglądało. Trzymajcie się. Do następnego. Smacznej herbatki. <laughs>